Z okazji tak pięknego waszego święta składamy życzenia cudownych dni, pięknych przeżyć, dużo radości, dużo pięknych chwil z waszymi wnukami i dziećmi, a też jak najwięcej zdrowia, żeby każdy dzień przynosił jakieś piękne przygody i żeby realizowały się wasze wszystkie marzenia, te, które macie tak głęboko, głęboko schowane w serduszku. Wszystkiego najlepszego życzą wszyscy pracownicy z przedszkola numer 5 wraz z dziećmi i ich rodzicami.
Hej babciu, hej dziadku, witamy was piosenką wesołą i skoczną i bardzo uśmiechniętą. W piosence 100 dźwięków, a każdy pięknie gra. Dla babci i dziadka dziś koncert na 102. Już pora rozpocząć wesołe przedstawienie, bo każdy chce dla was wystąpić na tej scenie. A każdy artysta ważną rolę ma. Dla babci i dziadka dziś koncert na 102. Zebraliśmy się tutaj, my wszystkie wnuczęta, bo dziś wielkie święto, o którym każdy z nas pamięta. Kochane babunie, kochani dziadkowie, Bardzo Was kochamy i na nasz występ zapraszamy.
Rety, rety, co się stało? Wszystko tu się pomieszało. Wiosna, lato, jesień, zima. Przedstawienie się zaczyna, a porządku tutaj nie ma. Róziu, Rulku, wielka draka, to robota łobuziaka.
He, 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 siad za miesiącami to jest moje powołanie. Tu pozmieniam, tam pokręcę, wszyscy rozkładają ręce. Hi, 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 teraz radźcie sobie sami z tymi tutaj miesiącami.
Nic się nie martw, krasnoludku, bo spokojnie, pomalutku. Zaraz temu zaradzimy i porządek przywrócimy.
Proszę bardzo, w kolejności się ustawić, moi mili. Nie zwlekajcie ani chwili. Wszystkie dzieci już czekają i za chwilę was poznają.
Nim przedstawią się miesiące, ja na chwilę tu się wtrącę, by powiedzieć z pewną miną, że rok się zaczyna zimą.
Styczeń.
Jestem styczeń, miesiąc chłodu, na ślizgawkach mnóstwo lodu. Na lodzie niepewny krok, ja zaczynam nowy rok.
Luty. Luty.
Luty. Miesiąc luty wszyscy znają i tak sobie powiadają. Idzie luty, podkuj buty, śnieg i mróz ja dobrze znam i sam ciepłe buty mam.
Posłuchajcie, moi mili, bo nowinę mam radosną. Teraz się witamy z wiosną.
Jestem marzec, z tego znany, że jest niezdecydowany. Miesam słońce, śnieg i wiatr, od Bałtyku po szczyt Tatr. A mnie wszyscy przezywają i od wieków powiadają. Kwiecień, plecień, co przeplata, trochę zimy, trochę lata. Choćby tego nie lubię, przynajmniej nie jest wam nudno.
Maj.
Moje imię krótkie maj, świeci słońce, szumi gaj. Kwiaty kwitną, ptaszek śpiewa, szumnie się zieleń oziewa. Wszystko idzie nam tu świetnie, pora na miesiące letnie.
Czerwiec.
Jestem czerwiec, miesiąc dzieci. W dniu ich święta słońce świeci. Dla nich radość i truskawki, w szkołach pustoszeją ławki. A dlaczego? Macie rację, zaczynają się wakacje.
Lipiec, tak na imię mam, a w prezencie daję wam słońce, ciepło, morze szum, tłum na plażach, w górach tłum, tutaj skały, tam muszelki i owoców wybór wielki. Jest to sierpień, ciepły, miły, pora zboże ubrudziły, kopa ścina złote kłosy, a na łąkach siano kosy.
Cóż nam rok teraz przyniesie? Macie rację, oto jesień.
Jestem wrzesień, głośno wołam, wrzesień już zaczyna szkołę. Szykuj książki i zeszyty, dużo jest radości przy tym. Jeszcze więcej wiecie sami przy spotkaniu z kolegami. Złotą jesień wam przynoszę i czasami i kalosze się przydadzą. Cóż tak bywa, ja październik się nazywam. Coraz zimniej jest na dworze, słońce już was grzać nie może. Drzew wszelaki liść już opadł, stąd myjnie to listopad.
Teraz powoli kończymy i wracamy znów do zimy.
Jestem grudzień, wyjątkowy miesiąc, ciepły, choć zimowy. I rodzina uśmiechnięta, przy choince, przy wieczerzy, a w żłóbeczku dzieciątko leży. Uff, udało
Nam się wszystko, chociaż klęska była blisko. Teraz jasne jest jak słońce, jak ustawić ma miesiące. Kto ma chęć przypomnieć sobie, niechaj ze mną głośno powie.
Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień.
Już pożegnać się możemy. Julku Różu dziękujemy.
Dziś słoneczko jasno świeci, zima biała śpiewa, a w przedszkolu przedszkolaki składają życzenia. Wszystkim babciom, wszystkim dziadkom zdrowia, pomyślności, uśmiechów na co dzień i dużo radości. Niech żyją nam babcie i dziadkowie, zdrowia i radości. Niech uśmiech i radość na waszych twarzach gości. Wszystkie wasze wnuki bardzo was kochają i na koniec 100 lat zaśpiewają.
Przygrywka. Wcześniej.
100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. A kto? Babcia i dziadek.